No cześć, witam wszystkich. Pierwszy wspaniały dzień od dłuższego czasu. Tak jak powiedziałem na szorcie. Cyk, temperaturka dzisiaj będzie do 17 stopni. Pierwszy dzień można ściągnąć kurtkę, tak? Widzicie, piękne morze, kreteńska zieleń, zaje fajne wille, śnieg w górach. Czego więcej chcieć, tak? No my będziemy się bawić dzisiaj z trawnikami, bo powyrastały jakieś tam chwasty i trzeba usunąć przed sezonem. Systematycznie to robimy. Tam mamy widok na Rethymno. O, jest cudnie. Tam sobie ktoś pomyka na rybki. Proszę bardzo. Jest i statek pasażerski. Piękna sprawa. No co? Postaram wam się dzisiaj jeszcze coś nagrać. Ładujcie baterię tym pięknym słońcem. I to tyle. Pozdrawiam. Cześć. No, czas na przerwę. Godzina 12. Pierwszy raz jestem w krótkim rękawku. W krótkim rękawku i normalnie pali słońce. Wspaniale. Widzicie, co się dzieje. Iglaki poprzywracane. Chwasty wyrywamy, żeby trawniki były piękne. Przekąsimy kawka i zobaczymy. W dwóch jesteśmy. Co zdążymy. Super dzień. Tak ma być 2-3 dni. Bierzcie i częstujcie się tym wszyscy. To specjalnie ode mnie dla Was. Pozdrawiam. No. Nam jeszcze zostało 2 godzinki. W górach, jak widzicie, w górach białych, w Chanii, full śniegu. A my tutaj jak popcorn. Pierwszy dzień. Krótki rękawek, elegancja Francja. Trawników nie trzeba robić, tylko delikatne oczyszczanie. Parę iglaków tam wyprostować. Piękna sprawa. Jeden z najlepszych moich dni ostatnio. Popatrzcie na widoki. Coś pięknego.
Gdybym nie miał następnego pomysłu, to Was pozdrawiam od teraz. Trzymajcie się. Tak jak zawsze mówię, udanego weekendu. Cześć.